W środę dwudziestego marca przed godziną szóstą rano dyżurny Państwowej Straży Pożarnej został zaalarmowany o pożarze w zakładzie na Dzierżoniowskiej Strefie Ekonomicznej. Na ulicę Pieszycką zostały zadysponowane trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa. Na miejscu okazało się, że najprawdopodobniej zapalił się osad w ciągu wentylacyjnym na terenie hali produkcyjnej. Przeprowadzono ewakuację kilkuset pracowników. Na miejscu pracowała również policja.
Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że zapalił się osad w ciągu wentylacyjnym na terenie hali produkcyjnej. Nasze działania tutaj polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Po dokładnym rozpoznaniu miejsca zdarzenia okazało się, że w dużym stopniu pożar został ugaszony przed naszym przybyciem przez pracowników hali. Dalsze nasze czynności polegały na dogaszeniu osadu, który znajdował się na wylocie komina na dachu hali produkcyjnej, częściowym rozkręceniu tego komina wentylacyjnego, dokładnym przebadaniu go, sprawdzeniu kamerą termowizyjną oraz sprawdzeniu czujnikiem, detektorem M cztery na obecność gazów niebezpiecznych. W wyniku zdarzenia nie dostał obrażeń ciała. W czasie produkcji z obiektu zostało ewakuowany przed naszym przybyciem około dwustu osób.
Około godziny szóstej trzydzieści pracownicy powrócili na swoje stanowiska.